Tak, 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 zmieniłem się i jeszcze jak. Nie jeden popełniłem błąd, lecz nowy dziś mam plan. Nie chcę walczyć o pustkowie, już o tym cicho cyt. Naprawić chcę to, co było złe, niech w to nie wątpi nikt.
Ponad 2 lata temu, kiedy zaczynałem przygodę z Graszem, jedną z pierwszych gier, którą miałem przyjemność recenzować, było Epic Mickey. Niewątpliwie ciekawy platformer 3D z możliwością dokonywania licznych wyborów moralnych, gdzie za całokształt twórczości odpowiadał Warren Spector, żywa legenda branży, twórca takiej serii jak Deus Ex, czy postaci takiej jak Garrett. Chociaż przygody myszki Mickey mogły urzekać odważnym pomysłem, gra była takim nieoszlifowanym diamentem, który zasługiwał na sequel z prawdziwego zdarzenia, niwelując wszystkie niedociągnięcia pierwowzoru. Połowa planu niejako została zrealizowana, gdyż właśnie niedawno miałem szansę ukończyć kontynuację epickiej myszy. Reszta niech pozostanie moją słodką tajemnicą. No, przynajmniej do czasu, aż zapoznacie się z naszym materiałem. Wydarzenia przedstawione w Sile Dwóch mają miejsce niedługo po wydarzeniach z poprzedniej części. Pustkowie, czyli miejsce, gdzie swój dom mają wszystkie zapomniane koncepty wytwórni Walta Disneya, znowu zagraża spore niebezpieczeństwo. Z tego też powodu na prośbę Gremlina Gusa Mickey ponownie przywłaszcza sobie pędzel i wyrusza na odsiecz. Elementem, który miał wzbudzić naszą ciekawość fabułą, jest postać szalonego doktorka, który stał się nagle duszą towarzystwa pragnącą odpokutować wszystkie wyrządzone krzywdy. Jednym się to podoba, my zaś patrzymy z niedowierzaniem i oprócz doszukiwania się winowajców zaistniałego kryzysu, zdemaskowanie prawdziwych motywów doktorka jest tym, co nas napędza. Finał to banał, ale czego niby się spodziewać po grze kierowanej do młodych odbiorców, chociaż target Epic Mickey nadal stanowi dla mnie zagadkę. Siła Dwóch oczywiście nadal jest w głównej mierze platformówką 3D, gdzie otaczający świat traktujemy na przemian farbą oraz rozpuszczalnikiem. Dokonujemy wyborów, a czasem sporadycznie hasamy w powracającym do łask nieco retro 2D. Największą nowością jest dokooptowanie drugiej, pod pewnym względem nawet grywalnej postaci, a mianowicie szczęśliwego króliczka Oswalda, który dysponuje indywidualnym zakresem umiejętności. Tylko on potrafi hakować terminale, a z racji tego, iż nasz długouchy koleżka potrafi szybować w powietrzu, przy odpowiedniej współpracy dostaniemy się w każde z pozoru niedostępne miejsce. Idea współpracy nie jest niczym odkrywczym, każdy gatunek ma kilku swoich lepszych bądź gorszych odpowiedników, gdzie właściwe zastosowanie symbiozy między graczami z krwi i kości czy sztucznej inteligencji stanowi klucz do sukcesu. Niestety w tym aspekcie Epic Mickey 2 najbardziej wyłożyło kopyta.
Największym winowajcą porażki jest sztuczna inteligencja, która przejawia większą tendencję do przeszkadzania aniżeli pomagania. W walce wykazuje minimalną przydatność, gubi się, blokuje na drobnych przeszkodach, a tempo reakcji można przyrównać do refleksu, jakim musi wykazać się szachista. Dałoby się temu zapobiec, gdyby ktoś posiadał odrobinę oleju w głowie i pomyślał o przycisku, który pozwalałby nam przerzucać się między bohaterami, w ten sposób ograniczając wtopy SI. No ale nic z tych rzeczy. Sytuację nieco ratuje drugi gracz i przystępny system drop-in, drop-out, który pozwala zarówno na swobodne przyłączanie się, jak i opuszczanie gry bez żadnych konsekwencji. Ubolewam, że nie można zapraszać kompanów do rozgrywki za pomocą online. Wiadomo, nic nie zastąpi kumpla siedzącego obok mnie na kanapie, ale postawienie tylko i wyłącznie na lokalny tryb kooperacji mocno zawęża pole manewru. Nowe Epic Mickey cierpi na multum innych dolegliwości. Najbardziej boli to, że większość zarzutów, które drażniły mnie 2 lata temu, nadal tutaj tkwi, co zakrawa o totalną ignorancję. Kompletnie nic nie uczyniono w kierunku, aby nadać charakteru nudnym, bezbarwnym walkom. Są wrogowie, którzy wymagają zespołowego rozpracowania, ale o zaangażowaniu oraz stopniu ogarniętości Oswalda już wspomniałem wcześniej. Jak na grę, która w dużym stopniu opiera się na niemałej dawce backtrackingu, ażby się prosiło o lepsze połączenia między poziomami. Przechodzenie po kilka razy przez jeden i ten sam film nie jest ani szybkim, ani tym bardziej zbyt pasjonującym zajęciem. Co już raz widziałeś, nie jest w stanie ciebie zaskoczyć. Nawet korzystając z płatnych teleportów, człowiek nadal traci czas na przebiegnięcie przez często powtarzające się poziomy w dwóch wymiarach, narażając się na kolejną dawkę nudy. Do tego ostatniego zarzutu przykładają się również lokacje znane z poprzedniej części i towarzyszące przy tym uczucie déjà vu. Rozumiem zrobić coś takiego po latach w ramach sentymentalnego powrotu na stare śmieci, ale dwie wiosny to trochę za mało, żeby świeczki zapaliły mi się w oczach, a bardziej odnoszę wrażenie, że po prostu komuś nie chciało się dłużej posiedzieć nad tworzeniem kilku nowych lokacji. Uczciwie trzeba przyznać, iż dwie rzeczy mimo wszystko sprawdzają się nieco lepiej. Nad kamerą wreszcie można zapanować, pomimo drobnych wpadek i pewnych niedogodności grając za pomocą PlayStation Move. Same wybory, których dokonujemy, stały się bardziej zróżnicowane i zredukowano do minimum motyw, który zbyt często miał miejsce poprzednio, czyli zapełniania zbiornika odpowiednim rodzajem cieczy. Teraz wracamy znowu do narzekania. Gra nadal zapisuje się na jednym, jedynym slocie i robi to kiedy chce. Wiadomo, że trzeba brać odpowiedzialność za swoje czyny i jeżeli coś przeskrobiemy, często ma to skutek nieodwracalny, bo i nie ma wyboru, którego save'a chcemy teraz załadować. Chcesz zacząć grę od początku? Okej, ale wykasujemy wszystkie twoje poczynania. Wyjściem jest założenie nowego konta na konsoli. Gorzej, gdy o tym fakcie zapomnicie, a bugów uniemożliwiających dalszą zabawę niestety także nie brakuje. Technicznie gra nie zachwyca i w zasadzie jedynym punktem zaczepienia jest ciekawy design, który często nawiązuje do twórczości wytwórni Disneya z końca lat 20. ubiegłego wieku. Szkoda, że początkowe założenia dorosłej gry, przesiąkniętej brudnym steampunkiem, porzucono na rzecz, mimo wszystko cukierkowych klimatów. Wersja na PlayStation 3 standardowo ma problemy z kontrastem oraz nasyceniem kolorów, ale z tym można jeszcze jakoś walczyć. Drobne spowolnienia trzeba już przeboleć. Pozytywnym zaskoczeniem jest oprawa dźwiękowa. Zrezygnowano z irytującego pomrukiwania na rzecz dubbingu i to z prawdziwego zdarzenia. Pierwszy raz od dłuższego czasu polscy aktorzy nie muszą się niczego wstydzić i wypadają wcale nie gorzej od swoich anglojęzycznych vis-a-vis, w czym również zasługa naprawdę dobrze przełożonych na nasz rodzimy język tekstów. Podejrzewam, iż niektórzy z nieufnością mogą podchodzić do obecności Jarosława Boberka, ale do efektu jego pracy w Epic Mickey nie mam większych zastrzeżeń. Jako szalony doktorek wprowadza sporo musicalowej świeżości, tuszując nieco braki w doborze ścieżki muzycznej, która towarzyszy nam podczas samej wędrówki po pustkowiu. Co jak co, ale od tak doświadczonej osoby, za jaką uchodzi Warren Spector, oczekiwałem jednej bardzo istotnej rzeczy – wyciągania wniosków. Po tym, co zobaczyłem przy okazji Epic Mickey 2, widzę co najwyżej stagnację, a wręcz degres. Siła dwóch potrafi zatrzymać przy konsoli na dłużej, aniżeli 10 godzin, ale kłamstwem z mojej strony byłoby stwierdzenie, że przez ten czas dobrze się bawiłem i świetna lokalizacja niczego tutaj nie zmieni. Epic Mickey 2 Siła Dwóch to tytuł co najwyżej średni i po raz kolejny szkoda niewykorzystanego potencjału, a autorowi tego wątpliwego dzieła polecam uścisnąć sobie dłoń z Peterem Molyneuxem. Oboje są siebie warci.
Zmieniłem się i chętnie ci pomogę, jak się da! Bo zło wciąż się czai, uprzedźmy więc ten cios! Inwazja pleksołazów, straszna wizja, co za los! Agresja, trzęsienie i milion innych plag! Walczmy o pustkowie, o nasz świat!